Oho. Cześć, tu witam w kolejnym materiale. Dzisiaj zobaczymy sobie Blade and Sorcery, ponieważ dostało nowy update, w którym można wydostać się do Greenlandu, gdzie można sobie wykonać tak zwane dungeony i będziemy mogli sobie po prostu tam przechodzić od punktu A do punktu B i starać się przeżyć. Jest on dosyć trudny, także zaczniemy sobie może na trudności 1 i długości 1. Dobra, zaczynamy mniej więcej zawsze w tym samym miejscu, w takim jakby wejściu do dungeonu, tam już przeciwnicy sobie chodzą. Powiedzmy, że <laughs> pierwszy run zrobimy sobie jak taki totalny wioskowiec, który wziął kilka rzeczy i po prostu poszedł, bo nie wiem, musi się skądś wydostać. I będziemy starać się, nie wiem, nie tyle unikać walki, co starać się ich w niesprawiedliwy sposób wykończyć. Widzimy, że to już sobie te postaci chodzą. Nie będziemy używać magii. Zobaczymy, jak daleko mnie to... Mamy kilka wioskowych broni, jak łopatę. Bardzo przyjemny jest dźwięk tej łopaty. <laughs> No i okej. Nikogo tu więcej nie ma, nie ma. Dobra, weźmy sobie... Czy to mi się przyda? Powiedzmy, że użyję... Nie, jedziemy jako wioskowiec, więc nie będziemy używać takich rzeczy, chyba że później się coś zmieni. Ale na ten moment... Tak. <laughs> O, jest tam jakiś... Powiedzmy, że go możemy bardzo po cichu z tego gwoździa. On podchodzi do okna, czy... Chyba tak. Możemy się nawet skradać. Oho.
What's that?
Dobra, już nie żyje. Teoretycznie to byłby dużo lepszy upgrade, ale jesteśmy wioskowcami. Zobaczymy, jak daleko mi się uda dojść. O, tam już ktoś idzie, więc będę mógł być przygotowany na niego z moim wałkiem.
On guard.
Au. Role się odwróciły, co? <laughs> Dobra, zobaczmy co on tutaj... Dobra, chyba muszę dokończyć. A! Cholera, <laughs> są wytrzymali na te obrażenia tym wałkiem. Widać, że on zerowy damage daje. Jeszcze mam patelnię, zobaczymy. Oho. Au, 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 au. Prawie brzmi, jakby na obiad <laughs> wołali. No ale okej, dobra. Pani też już nie żyje, pani też już nie żyje. Niech sobie pani tutaj usiądzie. W miarę wygodnie. To byłby też spoko egzemplarz, ale nie dla nas. O, musimy zejść tutaj, więc tam ktoś na dole jest? Nikogo nie ma. Dobra, chwytamy się liny. Wcale mnie to nie boli. Ach. Aha. Fajna opcja, mówię, te dungeony są bardzo spoko zrobione. Żałuję, że nie wziąłem health potiona, bo tak z dwa uderzenia jeszcze i będzie po mnie. Może trzy. Gdzieś powinien mieć na nadgarstku ile mi zostało żyćka, ale oczywiście nie potrafię tego wywołać. Mamy takie zejście. I tam na końcu jest ktoś, więc miejmy tylko nadzieję, że nie ma tam jeszcze jakichś kolegów. Nie ma, dobra. No, będzie mało to uprzejme, ale bardzo, bardzo spoko to przeżył. Tu nikogo nie ma. Duża, otwarta przestrzeń. Niedobrze. O nie. Dobra. Jakby go wykończyć? Sądzę, że chyba to patelnią będzie trzeba, bo on ma hełm. Okej, dobra. Podlatujemy tam.
You should not come here.
Aaaa!
Patelnia mu się zablokowała w głowie. Wow, wow, wow. Tu się coś niedobrego będzie dziać, więc lepiej stąd sobie pójdę. Pytanie, czy tutaj... Nie, tutaj już nic nie ma, dobra. Straciłem jedną broń, więc będę musiał jakąś nową broń pozyskać. Dobra. Tam jest pani łuczniczka. Staram się... O nie. Zauważyła mnie? Zauważyła mnie. Muszę się bronić nią. Szybko gwóździu do mnie. Dobra. Brakuje mi jednej broni, ale sądzę, że nie będę... Na razie... Nie, no nie będę używać ich broni. Mój wałek powinien wystarczyć. Dobra, tamten... Ciekawe, czy mogę ich nadziać na tą łopatę. A powiecie, co zrobię taki myk? Wejdę sobie tutaj do góry i na niego spadnę. Po cichu załatwimy to. O nie, tu jest jakiś inny ziomutek. No, ewidentnie da się wbić. A gdzie jest ten... A, tu jest chłop. Trzech chłopów. Au. Wow, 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 wow. Dobra, chyba wszyscy są pokonani. Czy to się kwalifikuje jako taka... Nie no, to jest Warhammer, więc... Nie dla mnie. Nie, to są zbyt normalne brońki. O, tam jest... O nie! Będzie fale wrogów będą. A ja nie mam nic do picia. To będzie chyba po mnie. Postaram się... Au, au, au! Głupi czarodziej!
Au! Jakiś łucznik jeszcze gdzieś tutaj ktoś. Skąd mnie łucznik? Ajajaj. Dobra, on chyba już nie żyje. Tam jest łucznik, cholera. Au, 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 au. Tego łucznika będzie bardzo ciężko zabić. Nie, bo on mnie tak udziabie, dobra. Trzeba tam wejść jakoś do góry i go sobie z nim poradzić. A to będzie chyba tylko oznaczało, że muszę wziąć... Aha. Wszedłem do góry, to on zszedł na dół. O, nie było to proste. No i dobra, jesteśmy na wykończeniu. Mam nadzieję, że nie wiem jak daleko jeszcze to... Chyba tam musimy iść w ogóle. Tam albo tutaj, ale tutaj zamknięte, to idziemy tam. Dobra, już powoli, bo znowu mogą być tutaj jeszcze jakieś jacyś zawodnicy. Jestem ciekawy, czy w tym ogniu na przykład mogę sobie... Nie, nie mogę. Inny ogień niż ten, który mogę wyczarować, ale nie czaruję, bo jestem zwykłym chłopem. Znowu zejście do podziemi. Dobra, i zobaczymy, gdzie mnie to doprowadzi. A może to trochę inaczej wyglądało? Chyba inaczej. O, tu na pewno nie byliśmy, dobra. W sumie coś... Ludzie, czy to już jest... To jest już koniec. Dobra, i to by był taki właśnie dungeon. Trzymajcie się, na razie.